No witam, co tam was słychać? Mam nadzieję, że wszystko... Ponieważ u mnie wszystko w porządku. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z quizem. Tak, wiem, długo quizów nie było, a to tak naprawdę dlatego, bo nie mogłem znaleźć żadnego ciekawego na odcinek, ale dzisiaj się to zmieniło i znalazłem bardzo ciekawy quiz dotyczący historii imion postaci z Harry'ego Pottera, czyli dzisiaj będziemy wykonywać quiz i zgadywać, skąd pochodzi dane imię w Harrym Potterze. Spróbuję wam to wytłumaczyć, czyli na przykład jest imię Hermiona i musimy zgadnąć z trzech odpowiedzi, czym inspirowała się J.K. Rowling właśnie do stworzenia imiona Hermiona. Tak więc przejdźmy do tego quizu i sprawdźmy, co na nas czeka. Okej, tak więc dlaczego Rowling zdecydowała się dać przyjaciółce Rona i Harry'ego imię Hermiona, albo po angielsku Hermione? To imię oznacza dziewczynę, która jest bardzo mądra, ambitna i uparta, ponieważ w tłumaczeniu na język łaciński to imię oznacza dosłownie bujnowłosa. Ponieważ jest niewiele dziewczyn o tym imieniu, autorka bała się, że mogły być nazywane kujonkami. Moim zdaniem jest to właśnie trzecia odpowiedź, ponieważ J.K. Rowling nie chciała, żeby na przykład Krystyna była Hermioną, powiedzmy, że nie ma Hermiony, tylko Hermiona nazywa się Krystyna i teraz każda Krystyna by była nazywana kujonką, ponieważ postać w Harrym Potterze, która nazywa się Krystyna, jest bardzo mądra, no. Tak więc trzecia odpowiedź. Dobrze. <laughs> Dlaczego ojciec chrzestny Harry'ego nazywa się Sirius Black? Chyba zgadnę tutaj też. Ponieważ istnieje szlachetny, rzadko spotykany kamień o nazwie Syriusz, jest czarny, co oznaczałoby jego nazwisko. Potocznie na kamień mówi się oczko psa, co miało nawiązywać do animagicznej postaci Syriusza. Ponieważ na niebie znajduje się gwiazda o nazwie Syriusz, leży ona w konstelacji Wielkiego Psa, co nawiązuje do animagicznej postaci, jaką przyjmował. I właśnie zdaje mi się, że to jest ta odpowiedź. Jest to oczywiste imię postaci z mitologii, to jeden z mniej znanych półbogów, który dzięki swoim bla, na pewno nie. Druga odpowiedź. Bardzo dobrze. Kurde, na razie mi idzie dobrze. A skąd imię Remusa Lupina? Chyba o tym było w odcinku z ciekawostek, jak dobrze pamiętam, więc znając moje szczęście, też zgadnę. Remus to imię psa dawnego króla Anglii Harolda II Godwinsona. Istnieje legenda, że podczas jednej z bitew zawył do księżyca niczym wilk i nastraszył trochę wrogów swego pana. To imię pochodzące z mitologii, Remus był jednym z bliźniaków, którego karmiła wilczyca. Miało to nawiązywać do wilkołactwa. Tak mi się zdaje, że właśnie to będzie ta odpowiedź. Albo o dziwo imię Remus nie ma nic wspólnego z wilkami, jest to imię oznaczające mężczyznę, który mimo wielu swoich przypadłości nie poddaje się i walczy do końca. Druga odpowiedź na pewno, ponieważ właśnie to pochodzi z mitologii rzymskiej, tak było? Rzymskiej? Tak mi się zdaje. Dlaczego Neville miał na nazwisko Longbottom? Longbottom. Długi tył. Longbottom może nam się kojarzyć z językiem angielskim, ale to słowo jest połączone z dwóch łacińskich słów. Longom i otom. Pierwsze z nich oznacza ukryte, a drugie poświęcenie. Ukryte poświęcenie. O kurde, to jeżeli to by była prawda, to nawet spoko. Fajne. Long to długi, a bottom oznacza po hebrajsku niezdarę, nieudacznika. Rowling oczywiście chciała podkreślić, że nawet takie osoby zdolne są do... Nawet, że takie osoby zdolne są do wielkich czynów.
Albo trzecia odpowiedź. Long, co chyba większość wie, oznacza długi w języku angielskim. Bottom to zaś tyłek albo tył. Można to się kojarzyć z osobą niezdarną, to wyjaśnia, dlaczego wszyscy zawsze śmiali się z jego nazwiska. Zdaje mi się, że to będzie ta odpowiedź, ponieważ również kiedyś o tym czytałem, chyba nawet było to właśnie w ciekawostce jakiejś, której wspominałem, tak więc kurde, dobrze mi idzie. Kurde, skąd pochodzi imię Bellatrix Lestrange? No, tego tutaj nie wiem, tutaj będę musiał zgadywać. Okej, przejdźmy do pytania, do odpowiedzi. To nazwa jednej z gwiazd w gwiazdozbiorze Oriona. Bella oznacza piękna, zaś Trix to po korysykańsku zło. Jest taki język korysykańsku? Mój Boże, co to ma znaczyć? Albo to znana ze starych szwedzkich opowieści kobieta, która interesowała się czarną magią. Muszę wam powiedzieć, że nie wiem, co zgadywać, ponieważ tutaj totalnie nie wiem. Druga odpowiedź chyba nie. Coś mi z tymi gwiazdami się kojarzy, bo tak naprawdę Syriusza J.K. Rowling wzięła z gwiazdy, może Bella też, Bellatrix też. Strzelmy w pierwsze. O, widzicie? Dobrze. A Luna, o, Luna to mi się kojarzy właśnie z księżycem. Księżyc, Luna, Luna. Lunar Eclipse, coś w tym stylu, nie wiem. Miejmy nadzieję, że się nie mylę. Luna ma oczywiście związek z księżycem. W mitologii skandynawskiej Lunaj to bogini księżyca. Od jej imienia powstała nazwa lunatyk. Lanaj była dość specyficzną boginią. Zawsze była zamyślona i bujała się w obłokach. Luna to po łacinie księżyc, a po angielsku zaś imię lunatyk to wariat, a loony to pomyleniec. Luna to po grecku księżyc, na podstawie tego słowa stworzono wiele innych słów, jak właśnie Luna. Pierwsza odpowiedź chyba odpada. Moim zdaniem to jest po prostu totalnie za długie, przekreślamy to. Druga, Luna to po łacinie księżyc, okej. Po angielsku zaś imię lunatic to wariat, tak, to raczej tak, a loony to pomyleniec. No tak, tak mi się zdaje przynajmniej. Luna to po grecku księżyc. Wiecie co, na podstawie tego słowa są wiele innych słów, jak właśnie... Nie, weźmiemy drugie. Kurde, jak ja... Uwierzcie mi, że jak ja będę miał każdą odpowiedź dobrze, to musicie po prostu stawić kciuka w górę. No musicie, musicie. Fenrir też chyba pochodzi z mitologii skandynawskiej albo norweskiej, bo też było w poprzednim odcinku z ciekawostek. Musicie go zobaczyć, zapraszam, zapraszam. Gdzieś jest na pewno na moim kanale. Chyba 31 albo 32. Właśnie wspominałem tam o Remusie i o Fenrirze. Fenrir pochodzi z mitologii nordyckiej. O, nordycka, skandynawska, to dziecko boga kłamstw, Lokiego, który rodził się jako wilk. Tak, Lokiego i matka to była... Kurde, nie pamiętam matki, nieważne. To imię najgroźniejszego wilka z książki pod tytułem Potwory, Bestiariusz autorstwa Christophera Della. Fen oznacza po angielsku bagnisko, a Rir po portugalsku śmiech. Miał to nawiązywać do człowieka, który jest odtrącany przez ludzi i żyje na bagnisku, choć mimo to jest szczęśliwy. Nie, to jest na pewno pierwsza odpowiedź. Co oznacza imię Minerwy McGonagall? Co oznacza? Okej. To jedna z gwiazd znajdujących się na niebie zimowym w konstelacji Sowy. Kobiety nazwane tym imieniem są podobno bardzo mądre, obowiązkowe i surowe. W mitologii rzymskiej jest to bogini mądrości, która była podobna do greckiej Ateny. Pierwsza, no kurde, J.K. Rowling inspirowała się gwiazdami, ale zdaje mi się, że to będzie bardziej coś w Blackach i tamtych, wiecie, no w rodu Blacków. O, ród Blacków był nazwany po gwiazdach, ale kojarzy mi się właśnie druga odpowiedź z Minerwą, bo tak naprawdę ją opisuje, czyli kobieta nazwane tym imieniem są podobne bardzo mądre, obowiązkowe i surowe.
Nie, nieważne. Ale kciuka możecie w górę zostawić. Nie pogardziłbym, nie pogardził. W mitologii rzymskiej jest to bogini mądrości, która była podobna do greckiej Ateny. No kurde, no prawie dobrze. Skąd pochodzi nazwisko Albusa Dumbledora? To po walijsku mędrzec, dom to po angielsku głupi. Niestety nie wiadomo, skąd Rowling zaczerpała dalszą część jego nazwiska. Prawdopodobnie nie ma to większego znaczenia. To nazwisko nie ma głębszego znaczenia. Po angielsku oznacza trzmiela bądź chrabąszcza. Dumbledore, Dumbledore, tak? Dumbledore. Dom to jest tak, to jest na pewno głupi, ale Ledora, nie wiem. Zdaje mi się, że to będzie po prostu nie ma jakiegoś znaczenia. Tak. Nazwisko Malfoy. Kurde, też ciekawe, nie wiem. Z łaciny poprzez starofrancuski mal oznacza zły, a foy to wiara. Zła wiara. Ciekawe. Mal to po łacinie zło, a słowo foyen w języku angielskim oznacza zafascynowany. Rowling skróciła je. Malfoy. Zafascynowany. No, foyen, foyen. Ciekawe, bardzo ciekawe. Malfoy to według opowieści upiór zamieszkujący Archallagan Plantation na wyspie Man przy Wielkiej Brytanii. Zdaje mi się, że to będzie coś właśnie ta druga odpowiedź, że Rowling skróciła to foyen. Ja w ogóle nie słyszałem nigdy słowa foyen, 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 nie wiem, jak się w ogóle wymawia tak dosłownie, ale zdaje mi się właśnie, kurde, cały czas mówię zdaje się, zawsze mówię jedno słowo w filmie. Myślę, moim zdaniem, że to właśnie będzie ta druga odpowiedź, zgadnijmy, nie, czuję, że będzie czerwone. Aj, wiedziałem, kurde, pierwszy. Z łaciny poprzez starofrancuski mal oznacza zły, a foy to wiara. No kurde. Całkiem nieźle. Screw this, I'm going to Hogwarts. Jest naprawdę dobrze, ale jeszcze trochę brakuje. Następnym razem będziesz wiedział więcej. Tak, zdaje mi się, że 8 na 10 to naprawdę bardzo dobry wynik. Mimo że tak naprawdę, no, jakoś wiele rzeczy nie wiedziałem. W sensie wiedziałem wiele rzeczy, ale parę rzeczy też strzelałem, też miałem dobrze. I to tyle. Słuchajcie, jeżeli chcecie ten quiz wykonać, oczywiście macie go w opisie tego filmu, zapraszam bardzo serdecznie. Dajcie mi znać w komentarzu, jaki wynik wy mieliście. Z miłą chęcią bym się dowiedział. I słuchajcie, jeżeli ten film się spodobał, ocencie go kciukiem w górę, a jeżeli nie, to oczywiście kciukiem w dół i napiszcie w komentarzu dla czemu. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować mój kanał, napisać jakiś pozytywny komentarz i oczywiście udostępnić ten film, ponieważ super fajnie ludzie udostępniają filmy. Tak więc to tyle. Słuchajcie, miłego dnia, miłego tygodnia, wszystkiego mojego, wirtualna piątka dla was. Siema!